Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz o tobie nie zapomni. Narcyz nie wraca do poprzedniego stanu, do swojego zdrowia czy szczęścia. Nie wraca do stanu, w jakim był w związku z tobą czy przed związkiem. Narcyz ma szereg problemów dnia codziennego, swojej marnej egzystencji, z którymi nieustannie się zmierza. Wyobraź sobie tyle związków i każdy z nich się nie udał, niezależnie od przyczyny, niezależnie od winy, każdy związek się nie udał. Czy to z winy narcyza, jak wiedzą i uważają już wszyscy, którzy odkryli, że to narcyz, czy to z winy wszystkich partnerów narcyza. Właśnie tak myśli narcyz, tak uważa narcyz, że wszyscy jego byli partnerzy to oszuści, złodzieje, zdrajcy, manipulanci, osoby psychicznie chore, czy po prostu psychopaci. Wyobraź sobie, jak ciężki jest ten bagaż emocjonalny wszystkich nieudanych związków. Jak ciężki jest ten bagaż emocjonalny traumatycznych przeżyć, wydarzeń z dzieciństwa, które narcyz wielokrotnie dalej przeżywa. Dalej ma te same obawy i lęki w związku z każdą kolejną osobą, w związku z każdym kolejnym partnerem. Boi się, że nie będzie zaakceptowany. Boi się odrzucenia i zdrady. Boi się, że zauważysz to, kim jest naprawdę, że jest gorszy. Narcyz wchodzi w kolejne związki z bardzo dużym obciążeniem emocjonalnym, z wieloma uprzedzeniami, z niezaleczoną traumą. To wszystko sprawia, że jego kolejne związki kończą się tak samo. Jego zaburzenie sprawia, że narcyz czuje, że musi pierwszy zakończyć związek, musi pierwszy cię zdradzić, nie może dopuścić, byś to ty go odrzucił, więc zrobi to pierwszy. Narcyz chce, żebyś myślał, że ruszył do przodu ze swoim życiem i jest teraz bardzo szczęśliwy. Narcyz sprawił, żeby wszyscy myśleli, że to ty byłeś problemem, że zwariowałeś, że oszalałeś, że musiał cię zostawić, bo nikt by z kimś takim nie wytrzymał. Narcyz starał się ciebie sprowokować, a potem nagrać i mieć dowód, który posłuży tylko za uwiarygodnienie jego poprzednich nieprawdziwych historii.
A nawet jeśli nie dałeś się sprowokować, to i tak skończysz jako ten zły w oczach innych. Narcyz o tobie nie zapomni, nie zapomina, tak tylko się wydaje. Nie czuje, nie myśli tak jak ty, co nie oznacza, że zapomni. Wydaje się, że gdy narcyz już z tobą skończył, to jutro żyje, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Nawet tej samej nocy zasypia w ciągu minuty, a ty nie możesz spać. Tygodniami, miesiącami budzisz się, nie możesz zasnąć. Dochodzi cały ten stres, P T S D, trauma, napady lęku, paniki, ucisk w klatce piersiowej, krótki, spłycony oddech, przeróżne symptomy, objawy twojego ciała, których wcześniej nie miałeś. Brak apetytu, brak koncentracji, uporczywe myśli, skojarzenia. Wszystko ci o nim przypomina i myślisz, że to nigdy się nie skończy. Straciłeś poczucie pewności siebie, straciłeś poczucie własnej wartości. Tak długo byłeś poddawany manipulacjom narcyza, tak długo stosował na tobie gaslighting, że przestałeś ufać nawet samemu sobie. Przestałeś ufać rzeczywistości, przestałeś ufać swoim zmysłom, temu co widzisz, słyszysz czy uważasz. Wierzyłeś w każde słowo narcyza przez tak długo. Narcyz tak cię zmanipulował, owinął wokół palca, że został twoim źródłem akceptacji. Sprawił, że mu zaufałeś. Nagle potem zostajesz skonfrontowany z brutalną wersją wydarzeń. Słyszysz od narcyza, czy może widzisz go, jaki jest szczęśliwy i że mu lepiej bez ciebie, i właśnie w to wierzysz. Nie ufasz własnym osądom, nie ufasz własnej logice. Pomyśl logicznie, jeśli jesteś z kimś przez długi czas, czasem to lata, a czasem dekady, nie jesteś w stanie zapomnieć w ciągu godziny czy jednej nocy o drugiej osobie, nawet biorąc pod uwagę to, że narcyz nie ma empatii, nie ma uczuć takich jak ty, nie ma serca, nie zapomni o tobie. Przypomnij sobie, jak chorobliwie zazdrosny jest narcyz. Ta zazdrość nigdy nie przemija. W jego umyśle nadal należysz do niego, nawet jak już z nim nie jesteś. Narcyz jest uzależniony od tego, co mu zapewniałeś, jakie korzyści wiązały się z twoją osobą. Narcyz nie zapomni tego, co od ciebie dostał, nie zapomni tego, jak sprawiłeś, że się czuł. Był i jest od tego uzależniony, musi to czymś zastąpić.
Narcyz jest uzależniony od kontroli, dlatego zawsze chce wiedzieć, co robisz, gdzie jesteś, kiedy będziesz. Narcyz nigdy nie wyleczy się ze swoich uzależnień i nie zapomni, co sprawiało mu przyjemność, co dostarczało mu dopaminy. To tak jak alkoholik mówi, że nie ma problemu. Narcyz też uważa, że nie ma problemu. Nie zauważa go, nie chce go zauważać. Wie, gdzie stoi butelka, pamięta, gdzie ją schował. Narcyz pamięta, gdzie cię schował, w którym i w jakim jesteś miejscu. Tak jak cały związek z narcyzem był iluzją, tak samo to ma miejsce później. To później również jest iluzją. Czy to kolejny związek narcyza, czy to wrażenie, że odejście wcale nie wywarło na nim żadnego odczucia. Narcyz zawsze stara się zemścić na tobie za to, co sam ci zrobił. On widzi to inaczej. On widzi, że to ty jesteś wszystkiemu winien, bo nie spełniałeś jego oczekiwań. Narcyz stara się stworzyć kolejną iluzję, że jest z kimś nowym, w szczęśliwym związku, lecz prawda wygląda zupełnie inaczej. Narcyzowi ciężko jest zapomnieć, nadal w ten czy inny sposób jest z tobą powiązany, jest przywiązany do tego, co mu zapewniałeś. I nagle tego już nie ma. Często narcyz wierzy we własne kłamstwa, wierzy w alternatywną rzeczywistość, którą stworzył. Narcyz oszukuje sam siebie, bo tak jest wygodniej. Wygodniej jest uwierzyć we własne kłamstwa. Wygodniej jest obciążyć winą za wszystko ciebie. Wygodniej jest mówić, że byłeś niewystarczająco dobry. Wygodniej jest sprawić, byś myślał, że to z tobą był problem, że narcyz już nagle ma kogoś innego, kto sprawia, że jest szczęśliwy. Tak jest wygodniej. Zobacz, jak wielkie są wysiłki narcyza, byś uwierzył w to wszystko. Gdyby narcyz był naprawdę szczęśliwy, to zwykle byś o nim więcej nie usłyszał. Choć i od tego istnieją wyjątki. Nie oczerniałby cię przed wszystkimi, nie musiałby przygotowywać się do tego, by cię zostawić. Narcyz nigdy nie będzie szczęśliwy. Będzie natomiast starał się stworzyć iluzję szczęścia na zewnątrz. Chce wyglądać na szczęśliwego, może to jedynie imitować.
Narcyz zwykle wraca, ponieważ nowe źródło zasilania nie spełniło jego oczekiwań. Trawa nie okazała się być bardziej zielona. Narcyz nadal jest do ciebie przywiązany, bo to, co zapewniałeś, było dobre, ale wtedy tego nie doceniał. Może chcieć to na chwilę z powrotem, tylko by wkrótce znowu poszukać bardziej zielonej trawy, by znowu pogonić za szczęściem, którego nigdy nie odnajdzie. Liczy się tylko gonitwa. Cel jest dla narcyza zawsze nieuchwytny, nieosiągalny, bo narcyz jak coś złapie, to nie umie się tym cieszyć, zawsze chce więcej, zawsze jest już kolejny cel na horyzoncie. Narcyz nie zapomni o tobie, bo przeraźliwie boi się tego, że ruszysz do przodu ze swoim życiem i będziesz szczęśliwy. Boi się tego, że ty o nim zapomnisz. Narcyz już jak z nim byłeś, uważał, że jesteś od niego lepszy i ci zazdrościł tego, kim jesteś. I później też ma takie obawy, że możesz sobie poradzić ze wszystkim, co ci zrobił, chociaż ma nadzieję, że to niemożliwe. W umyśle narcyza wszystko jest czarno-białe. Jesteś wspaniały albo beznadziejny. Jesteś zwycięzcą albo przegranym. Jesteś zerem albo jedynką. Narcyz, gdy widzi, że powodzi ci się w życiu, widzi, że wygrywasz, to myśli wtedy, że sam przegrywa. Myśli wtedy, że jest gorszy, że jest zerem. Narcyz zakrzywia rzeczywistość, sprawia, że percepcja może być dowolna, zarządza tym znakomicie. Narcyz jest w stanie sprawić, że wierzysz w jego kłamstwa, że wierzysz w jego iluzję, że wierzysz w to, w co chce, byś uwierzył. Narcyz planuje na wiele kroków do przodu, na wiele dni, a nawet tygodni czy miesięcy do przodu. Wszystko jest starannie zaplanowane, tak by osiągnąć dany efekt. Narcyz wie, jak zmienić twoje myślenie, jak zmienić twoje uczucia, jak sprawić, byś zmienił zdanie, byś zwątpił w siebie. Jak spotkałeś narcyza, to był taki wspaniały. Wywarł na tobie odpowiednie wrażenie. Pierwsze wrażenie było idealne, perfekcyjne. Sprawił, że uwierzyłeś, że jest taki naprawdę. Zrobił to dla własnych korzyści. Chciał cię oszukać, chciał cię wykorzystać. To był po prostu podstęp. Chciał, byś stał się jego źródłem zasilania. I tak narcyz postępuje z każdym.
Teraz narcyz robi głupka z kogoś innego, a czasem nawet równocześnie manipuluje dwoma czy trzema osobami naraz. To jest coś, co sprawia mu największą frajdę, największy ubaw. Ogłupiać dwie osoby naraz, sprawić, że są zazdrosne, że rywalizują ze sobą, że walczą o jego względy. Narcyz chce, byś wierzył, że jest szczęśliwy z kimś innym. Chce, byś mu tego zazdrościł. Ale prawda jest zupełnie inna. Narcyz nie jest szczęśliwy. Po prostu wykorzystuje kolejną nieświadomą, naiwną osobę. Robi głupka z kolejnej osoby. Narcyz to manipulator, to iluzjonista, którego całe życie to jedna wielka iluzja, to jedna wielka sztuczka. Sprawia, że widownia wierzy w coś, co się nie wydarzyło, coś, co jest nieprawdziwe. Narcyz chce tylko twojej reakcji, czy to będzie zazdrość, czy oklaski, czy nienawiść, cokolwiek by to nie było. Narcyz wie, że jest dobrym aktorem, że jest potężny, bo stworzył u ciebie określone emocje, uczucia, wywołał reakcję. Narcyz to aktor, któremu bez różnicy, czy rzucisz w niego jajkiem, czy będziesz bić brawa na stojąco. Dla niego to to samo, ponieważ zauważyłeś jego rolę, przyszedłeś do kina i kupiłeś bilet, poświęciłeś mu czas i uwagę. Narcyz stara się sprawić, byś był tak samo nieszczęśliwy jak on. Projektuje na ciebie swoje złe uczucia, swoje złe cechy. Gdy widzisz szczęśliwego narcyza, to jest dokładnie odwrotnie. Nic nie jest tym, na co wygląda, to tylko iluzja. Narcyz wykonuje swoją kolejną sztuczkę i sprawia, że widownia w to wierzy. Pomiędzy nimi nie ma żadnej więzi, nie ma głębi. Narcyz nigdy nie będzie szczęśliwy. To nie jest możliwe. Narcyz żyje w swojej fantazji i tylko w tej fantazji może czuć się szczęśliwy przez bardzo krótki moment, bo to tylko fantazja. To nie jest prawdziwe szczęście. Ta bajka, ten czar szybko pryska. Coś się nie zgadza. Rzeczywistość się nie zgadza z fantazją narcyza. Rzeczywistość się wkrada do jego fantazji, a narcyz twierdzi, że jego fantazja jest rzeczywistością. Prawda jest inna i dlatego fantazja nigdy nie przetrwa długo. Narcyz zawsze zauważa jakieś wady, coś niezgodnego z fantazją i wtedy wkracza już rzeczywistość. Narcyz się z tym nie zgadza, złości się, wścieka i wszystko psuje. To ciebie obciąża winą, że zniszczyłeś jego fantazję.
Żadne uczucie narcyza nie jest stałe. Wszystko może się zmienić w ciągu kilku chwil, w ciągu jednej chwili. Nic nie jest prawdziwe. Narcyz chce cię zranić. Chce, byś myślał, że już o tobie nie pamięta. Chce, byś myślał, że ktoś jest lepszym źródłem zasilania. Narcyz czuje się dobrze wtedy, gdy rani innych ludzi, gdy sprawia, że inni czują się gorzej. Wtedy narcyz czuje się lepiej. Tak reguluje swoje emocje. To najlepsza rozrywka, to najlepsza zabawa. Nic innego nie sprawia mu takiej satysfakcji. Narcyz nie jest szczęśliwy, nie czuje się dobrze sam ze sobą. Dlatego chce, żeby inni też tacy byli, żeby nie byli lepsi od niego. Narcyz musi cię zranić, bo chce poczuć się lepiej. Narcyz nigdy nie osiągnie szczęścia, które odczuwa normalny człowiek. Prawdziwe szczęście nie jest oparte na finansach, na rzeczach czy na innych osobach. Prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz, pochodzi z nas samych. Narcyz ma puste wnętrze, które chce czymś wypełnić, ale cokolwiek by to nie było, nie spełnia to jego oczekiwań. Zawsze jest za mało, zawsze chce więcej, nic go nie zaspokaja. To tak jakbyś chciał napełnić wodą dziurawą butelkę. Woda zawsze się wylewa. Narcyz jest dziurawy i nie sposób go naprawić, nie sposób go załatać. Zawsze będzie chciał więcej wody z innego kranu, z innego źródła, a ta woda zawsze wycieknie. Narcyz nie odchodzi dlatego, że coś jest z tobą nie tak. Narcyz odchodzi, ponieważ z nim jest wszystko nie tak. Nawet gdy wydaje się, że narcyz jest teraz bardzo szczęśliwy z nowym źródłem zasilania, to tak naprawdę zawsze może znaleźć powód, by wrócić do ciebie. Narcyz może się zjawić bez zapowiedzi, może się odezwać, wydawałoby się, bez powodu. Każdy powód jest dobry, by nawiązać kontakt. Odrzucenie, zastąpienie kimś innym to także tylko iluzja, mimo że wydaje się, że jest inaczej. Tak samo wydawało się na samym początku i nie inaczej jest na końcu. Narcyz nie był, nie jest i nigdy nie będzie szczęśliwy. Jedyne, co sprawia satysfakcję narcyzowi, to to, że inni nie są szczęśliwi, że może wpłynąć na innych tak, by zniszczyć im życie. Narcyz cieszy się, gdy wie, że ciebie dalej boli, że nie ruszyłeś do przodu.
Nie dawaj mu tej satysfakcji. Prawda dla narcyza nie ma żadnego znaczenia. Ważne jest to, co myślą inni ludzie. Narcyz nigdy nie powie ci, co naprawdę czuje i co naprawdę myśli. Nie robił tak nawet, jak byliście razem i nie zrobi tak teraz czy później. Narcyz to żałosna istota przepełniona problemami, którymi chce obciążyć inne osoby, by się ich pozbyć. Narcyz chce, byś nosił ten plecak, byś nosił jego puszkę Pandory ze sobą. Wtedy narcyz czuje się lepiej, gdy to ty jesteś obciążony jego problemami. Narcyz chce cię sprowadzić do swojego poziomu i pokonać doświadczeniem. Nie angażuj się we walkę z narcyzem, który nigdy nie dorośnie. Nie walcz ze świnią, bo sam skończysz w chlewie upaprany błotem. Uciekaj i idź do przodu. Niech śmieci wyniosą się same. Jesteś już na właściwej ścieżce. Odkryłeś prawdę, co cię spotkało. Narcyz nigdy o tobie nie zapomni. Nie zapomni o tym, co mu zaoferowałeś, jakie korzyści się z tobą wiązały, jak sprawiałeś, że się czuje. Nieraz jeszcze o nim usłyszysz, będzie usiłował nawiązać kontakt czy wrócić. Zasługujesz na spokój i zasługujesz na lepsze. Narcyz nigdy o tobie nie zapomni. Nie zapomni o kimś, komu udało się wydostać, komu udało się go zdemaskować. Nie zapomni o kimś, na kogo nie działają już manipulacje. Narcyz będzie o tobie pamiętał, ale nie w ten sposób, w jaki byś chciał być zapamiętany. Będzie pamiętał wszystko w innych barwach. Będziesz zapamiętany jako ten najgorszy. Narcyz nigdy ci tego nie zapomni. A ty nigdy nie zapomnisz tego, co ci zrobił i dlatego też nie pozwolisz mu więcej na dostęp do ciebie.
Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.